Siemanko widzowie, w tym odcineczku robimy basen, czyli trzeba zrobić tak, tak. Nie, nie, nie w tą stronę. Odwrotnie, banany. Dobra, pyk, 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 dobra. Jeszcze wyżej. O tak. Dobra, tak. Będzie wejście. Jeszcze wyższe. Znaczy jeszcze wyższe to musi być. Dobra, o tu jeszcze. Dobra. To ja tutaj wezmę, dobra. I jest ok, dobra, tutaj budujemy takie coś. No dobra, tak, tak. <clears throat> Tak. I tu. Albo nie, nie mogę tak budować, bo to jest za niskie. Ale co to ma znaczyć? Ja nie chcę żadnych reklam. No od razu powiedziałam i nie ma reklam. Więc najlepsze na świecie to jest. Dobra. Pyk. Pyk. Dobra, trzeba tutaj jeszcze. Nie no, nie mogę tak być. Ja myślę, że to jest jakieś nierówne. Ale dobrze jest. Jest. No dobra. Jednak to trzeba zmienić. Tak. Tak. Dobrze jest, widzowie, GBS. No ty, tam mi na dole nie przeszkadzać. Tam to jest trochę za wysoko, więc jednak nie robimy tak. Więc pyk. Tak robimy. Oj, takie to będzie wielkie. Wielkachne. No dobra, tam trzeba to zniszczyć. Dobra. I tutaj się będzie zjeżdżać. Tak. Tak, dobra. Tak, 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 tak. Pyk, nie tu, tylko tu, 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 tu. A fajnie to, jednak to musi być troszkę inne. Dobra, muszę troszkę to zmniejszyć się. Dobra, tak. Tak, tak. I tak, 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 tak. I tutaj zrobić to troszkę chudsze. O tutaj. Pyk, pyk, pyk. O, dobra.
Nie tak, tylko pyk. Wszystko jest pięknie. Tak, tylko jak tam się ma wejść? Ja muszę tam jakoś wejść. Nie, no źle to chyba coś zrobiłem. Coś chyba tutaj mi nie wyszło. <clears throat> O tak. Tutaj na koniec. Tak ma być. I tutaj stąd widzowie, nie wiem, co my możemy zrobić, ale dobra, to tylko maszynę zniszczyć. Dobra, pyk. Puk. Pyk. Dobra, tak, tak, tak. Tak. Dobra. Nie no, muszę to jakoś dobrze robić, widzowie. Bo ja to wszystko źle tutaj robię. To mega źle robię. Dobra. Ej, nie, co ja w ogóle robię? Muszę tu jakoś wejść. Wchodzę tu i tutaj powinno być tak, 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 <clears throat> tak, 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 tak i tak. No i subcio. No i tak to ma wyglądać. Dun, dun. Fajnie teraz wygląda. Pyk, pyk. Dobra. Dobra, pyk, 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 pyk. Dobra. I tutaj jakieś oświetlenie zrobię za chwilę, dobra. Dobra, niech to tam schodzi. Nie na takiej wysokości, ale nie, tak to nie może być. Tak to nie może być. Kasujemy to. No i kasujemy to wszystko. Takie to nie może być. I dobra, tu musi być tak. Tu po prostu jest tak. No to pyk. Nie, to jest super, co to ma znaczyć? No. Dobra, musi być na jednej wysokości. Dobra, teraz chyba można.
No, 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 dalej jestem zbyt no, źle. Więc tak to nie może wyglądać. Da się to zniszczyć? No, fajnie. Dobra, bo ja tu nic nie widzę, więc muszę wziąć jakieś światełko sobie, dobra, pyk. Tutaj, no dobra. Wow, ha, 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 dobra, pyk. No fajnie, naprawdę fajnie to wygląda. To trzeba tak, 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 tak. Dobra, teraz to spróbuję zrobić, dobra. Dobra. Dobra, widzowie, no dobra.
Ty wiesz, wysadziłeś. Ty wiesz, wysadziłeś!
No widzowie, jakiś pacan tutaj przyszedł, niech nie wiedział, że ja tutaj prowadzę film. A dobra, dobra. Jak to powinno wyglądać? Tak idę i jak ja tam mam wjechać? Fajnie. Chyba tutaj jeszcze. No i tak, to jestem źle. Tak to jest kompletnie źle. Tak to nie może być. Tutaj nic, tu może być o tutaj. I tutaj jak się idzie i tu się zjeżdża. I mała zjeżdżalnia, maluteńka. Właśnie tutaj nic nie ma. I tutaj się... O, pod wodę ja nie będę szedł pod wodę. Dobra, a teraz? A teraz to... Czemu to jest tak nisko? Ja to troszkę muszę... Fajnie, naprawdę. Dobra, teraz dam więcej widzenia. Bo za mało jest tego widzenia. No to nic kompletnie nie widzę. Dobra, o. Tutaj. I pum, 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 pum. I tutaj się to kończy i jakieś tutaj są wyjście powinno być, ale nie ma niestety, więc dlatego taka malutka zjeżdżalnia musi być. No nie no. Dobra, taka Dobra, pyk, pyk. Dobra, bo taka nie może być aż mini, mini. Więc trzeba tak tu... Nie, nie. Nie, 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 no. Teraz dobrze. Czy ja naprawdę tutaj nie zrobiłem tego? Dobra. Muszę to tak jakoś zrobić. Tak, tak. Tak, tak i jakoś muszę tutaj wchodzić przecież, dobra. Tak, idziemy i... Nie, dobra, muszę jakoś... Nie no. To już jakaś lekka przesada. To już jakaś lekka przesada. To już lekka przesada, dobra. To niszczę. I dobra, i tak. Nie no, muszę tutaj zrobić. Tak, tu tak. Tutaj tak. Tak, dobra. Taki. No, to jest źle zrobione, co ja robię. No bo to musi być tak, o tak. Są tu schodki i tak płyniemy. Troszkę dla mnie to jest bez sensu, to zrobię takie maluteńkie. W ogóle jak tutaj wejdę, to chyba tutaj mogę to troszkę to tak zrobić. Takie dziurawe, teraz się da wejść? I teraz się nie wejdzie, a teraz też się głupio uderza. Więc teraz i teraz to jest idealnie. Dobra, i teraz spróbujemy tu niewidzialność. Teraz niewidzialny jestem. Jak to jeszcze ja jestem widzialny? Dobra, i teraz jestem niewidzialny. Dobra. Płyniemy. Wszystko. O, co to się jakoś baguje, bo ja coś spalam już. Chyba kiedy jestem niewidzialny, to się baguje, dobra. Muszę to zniszczyć. Wszystko tu niszczę i teraz lecę. Tylko teraz muszę tak, nie tak, tylko tak, dobra. I trzymajcie się i no, elo.